Dzień dobry, witam gorąco w podcaście o filmach i aktorach, odcinek 53. Teraz będę mówił o filmie Gdy zgasną światła, rok 2024. Film obejrzałem ze względu na Scotta Adkinsa i muszę powiedzieć, że jest to fajny film. Główną rolę gra tutaj Frank Grillo, gra on tutaj typowego kozaka i jest taki charakterystyczny element podczas walk toczonych przez Grillo, który polega na tym, że Grillo ma takie ciosy kończące, można by powiedzieć. Bardzo silne ciosy kończące przeciwników. Dość fajny efekt, jak dla mnie. Fajny element kina akcji, tak można by powiedzieć. Fajnie podchwycony przez twórców. Może się wydawać dość prymitywny, prosty, natomiast według mnie dość dobry mimo wszystko. Więc film ten jest bardzo typowym filmem akcji, których widzieliśmy już wiele. Natomiast myślę, że Grillo daje radę. Też jako aktor. Te sceny walki z nim nie są jakieś mega. Ten motyw ciosu kończącego jest dobry, natomiast same walki, no cóż, Grillo, nie wiem, jak go inni postrzegają. Ja nie postrzegam go jako aktora kina akcji tak typowo, mimo że tam w różnych filmach akcji grał. Zwłaszcza jeśli chodzi o sztuki walki, to nie postrzegam go jako aktora sztuk walki. Nie znam też dokładnie jego twórczości, natomiast nie postrzegam go w ten sposób. Więc ja nie spodziewałem się tutaj jakichś walk, nie wiadomo jakich. Bardziej spodziewałem się, że Scott Adkins pokaże tutaj co nieco, ale jest go tutaj bardzo mało. Pojawia się w końcowej fazie filmu, tak naprawdę na chwilę. Nie zdążył nic pokazać. Jest tam jedna scena walki praktycznie z udziałem Scotta Adkinsa pod koniec, jakaś taka krótka. Jest dobra i tak, pewnie jedna z lepszych z tego filmu, natomiast jest bardzo krótka, niezbyt wyrazista, możemy powiedzieć, w kontekście całego filmu. Więc ciekawym elementem tego filmu jest występ Jaime King, aktorka dość znana z różnych filmów.
Duża moc, duża wyrazistość postaci. Naprawdę się spisała, zaskoczyła mnie nie pierwszy raz. Jak ją widzę w jakichś filmach, to muszę powiedzieć, że zawsze ona zwraca moją uwagę, ale tutaj było mocno. Bo tutaj naprawdę wysoki poziom pewności siebie, wysoki poziom aktorstwa, wysoki poziom wczucia się w postać. Natomiast jeszcze chcę powiedzieć o Scottie Adkinsie, który jest tutaj trochę dolepiony. Tak bym określił jego występ w tym filmie. Dolepa. Właśnie pod koniec, tak jakby trochę na siłę. Też tam pojawia się w pojedynczych scenach wcześniej, ale bardzo są to takie, no, są to takie sceny retrospekcyjne, więc ogólnie rzecz biorąc postać Scotta Adkinsa mocno dolepiona. Jeżeli planujesz obejrzeć ten film ze względu na Scotta, no to ostrzegam, ponieważ jest go tu mało i jego występ nie jest jakoś specjalnie kojący. Raczej zostaniesz pozostawiony z niedosytem. Natomiast sam film jest fajny, po prostu, tak? Nie jest to nic specjalnego, ale jak najbardziej do obejrzenia. Także taki jest mój krótki komentarz na temat tego filmu. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do sprawdzenia i obejrzenia mojego najnowszego filmu Zły Demiurg, który jest dostępny w serwisie YouTube do obejrzenia, jak i również możesz zaczerpnąć więcej informacji na temat tego filmu, jakichś podstawowych informacji na IMDb, Filmweb, Facebook. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.